Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Czy Oliwka jedzie sama na wakacje i zostawia nas w domu? Tak. Czy ja muszę ją spakować? Tak. I czy jest mi przykro? Trochę tak, ale bardzo cieszę się, że jedzie. Oliwka jedzie od piątku do niedzieli z dziadkami do Łeby nad Polskie Morze, więc dzisiaj mamy misję pakowanie. Oliwka już tam sobie wyjmuje walizkę, którą nazwała Kinga i chyba jedzie tutaj na niej w ogóle do tego pokoju, więc ja zaraz wyjmuję taką deskę do prasowania, bo wtedy lepiej będzie mi się układało wszystko i pakujemy Oliwkę na wyjazd. Jeśli odcinek się Wam spodoba, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Aha, okej.
Iść to Kinga.
Gotowa na pakowanie?
Tak.
Okej, przede mną mam już deskę, Oliwka już tutaj, co ty robisz? Pierwsze gacie. Ej, zaraz, bo ty łapiesz w ogóle wszystko przypadkowe. Tutaj spodenki z Pikachu jeszcze z metką. Zaraz musimy pomyśleć, halo. Oliwia jak się pakuje, to nabierze wszystko, w ogóle nie patrzy co jak.
To moje ulubione bluzki.
A no te możesz wziąć te nasze nowe, jeszcze nie założone, też z metkami. Pierwsza i druga, to te jako krótkie mogą być. Ale o matko, Oliwia, poczekaj! Oliwia już nawyjmowała 5 koszulek na jeden weekend, ale okej. Tutaj gaciuszki, to też spakujemy. Oliwka skarpety, ale takie, bo ja ogólnie zamówiłam Oliwce skarpety, ale to była pomyłka, bo ja myślałam, że one są krótkie, a one są, wiecie, takie dłuższe trochę, więc sama nie wiem. Stwierdziła, że w najlepszej psiapsi będzie jechała, więc ja ją odkładam tutaj na bok. Jak na razie sprawa wygląda tak. Krótkie jakieś spodenki. Ja ogólnie wiem, że pewnie nawkładam tego za dużo, ale wolę włożyć więcej. Tutaj coś cieplejszego, czyli leginsy, spodnie, bluza. Tam są rzeczy na, wiecie, no jak będzie jechała.
Tu jest kostium kąpielowy.
To już pokazywałam. Kostium kąpielowy, piżamka, majty.
Majty i skarpety.
Spakujemy jeszcze Oliwce sukienkę, którą też kupiliśmy dość niedawno, a jeszcze jej w ogóle na sobie nie miała, fioletowa, więc jak ją założysz, to pomyśl o mamie.
Nie.
<laughs> Mnie zostawiasz.
<laughs> Żartuję. Ja cię będę całować co chwilę.
Masz dzwonić do mnie i wysyłać dużo zdjęć i robić dużo zdjęć, okej?
Tak.
Dobra, to ja zaczynam wkładać i te wszystkie rzeczy takie kostiumowe, skarpetkowe i majtkowe, Oliwka, będziesz miała tu w tym przedziałku na ekspres, dobra?
Tutaj. Jak zawsze.
Leć po kapelusz Pushina, tą taką czapkę różową z daszkiem. To Oliwka już chyba się nie może doczekać. Oliwka tutaj przytachała kapelusz z Pushina, taką fajną daszkową czapkę i dwie opaski.
To użyję na jakieś takie kule do kąpieli czy coś.
Aha, tam chcesz kosmetyki włożyć.
Kremy, tak.
No i kurtkę obowiązkowo, jak będziecie jechać, to raczej kurtka nie będzie ci potrzebna, ale ja ją włożę.
Ale na ten, jak będziemy szli, wiesz.
Tak, tak, obowiązkowo coś takiego trzeba awaryjnie mieć. Jeśli chodzi o kosmetyki, no to na pewno Pusheen, tak?
Tak, Pusheen.
Pusheen, ale jeden Pusheen ci wystarczy, bo tam jest jeszcze drugi Pusheen, ale po co dwa Pushiny?
Tak, Pusheen jeden.
Z Oliwką pojedzie też pushinowa mgiełka, no i jakieś jej perfumy, te z Frozen pewnie. Okej, do kosmetyczki wrzucamy pomadkę, gumki do włosów, ten płyn z Pushina, on się mam nadzieję, że zmieści, zmieścił się. Oliwka, perfumy ci wrzucam tutaj i wrzucam ci jeszcze mgiełkę z Pushina i ty sobie odpakowujesz szczotkę, tak?
Tak.
I kosmetyczkę wrzucimy sobie tutaj, po tej stronie tutaj masz te cieplejsze rzeczy akurat.
A w ogóle gdzie kółko włożyć?
Kółko tutaj dawaj, kółko, flamingosa bierze Oliwcia.
Tak.
I oh my god, tutaj nam się rozpruło, ale to nic. No i teraz tak, tutaj te kapelutki, ale jeszcze koszulki. Do tej torby z Pushina bierzesz sobie jakieś misie?
Tak.
No to pakuj, a ja potem pokażę co. Jedzie Stitch, jedzie gęś i jedzie kot. Kota do auta możesz wziąć, no nie?
Tak. Ta gęś się nazywa gąsiorek.
To się nazywa pipa.
Nie, gąsiorek.
Pipa.
Ty jesteś pipa.
No naprawdę ta gęś się nazywa Pipa. Wygląda na to, że Oliwka jest już spakowana i ja oczywiście teraz myślę 500 razy, czy wszystko i tak wymieniam. Koszulki, spodenki, coś na długi, coś na to, na to, kosmetyki, tu to, tu to.
Patrz.
Wypchana torba pushinowa, tutaj jeszcze rzeczy do jazdy jakby, tam na miejsce, no i te miśki wszystkie. Ten kot tu jest?
Tak.
Matko jedyna. Tobołki Oliwki spakowane. W taką podręczną torebkę Oliwka wzięła sobie, oczywiście włożyła portfel, telefon i ja jeszcze kładę ładowarkę. No i słuchajcie, Oliwka jest spakowana. Mam nadzieję, że będzie dużo fotek robiła i jakieś tam ze sobą również. Pewnie dziadek jej zrobi albo babcia. To wstawimy coś na Instagram i wam, albo potem Oliwka może właśnie na swój kanał nagra coś. Oliwka, ty na swój kanał odcinek musisz nagrać. A co my będziemy robić bez Oliwki w weekend? Jeszcze nie wiem, nie mam pojęcia. Może uda nam się pojechać nad jezioro w niedzielę, zależy, bo nadają burzę u nas, więc zobaczymy. A teraz słuchajcie, jak już Oliwka jest ogarnięta, spakowana, to otwieramy sobie zaległe paczuchy od widzów, no bo chciałabym to robić razem z Oliwką, a jak jej teraz nie będzie przez cały weekend, no to ja bym znowu nic nie otwierała, więc sobie otworzymy teraz dwie paczuchy. Zaczniemy sobie otwieranie od takiego małego listu, który przyszedł do nas jakby chyba tak... No, on był ostatni, jakby o to mi chodzi. I co my tutaj mamy? Mamy, o matko, jakie serduszko ładne, zobaczcie. I tutaj widzę dla Darii i Oliwki. Co to jest? Orężatka. Zobaczcie, to jest chyba taka trochę kwaśna ta orężatka. I mamy list. Hej, mam na imię Karolina i mam 9 lat. Bardzo lubię was oglądać. Bardzo, bardzo nam miło. O matko, piękne, zdecydowanie, słodziak. Słodziak robaczek. Autograf Darii Oliwii, Stasia Dawida, numer domu zostawiam. I tutaj, słuchajcie, co my mamy? Daria plus Oliwka równa się.
Darlivka.
Tutaj mamy dla Darii, a tutaj jest dla Oliwki, proszę bardzo. Otwieramy, co my tutaj mamy. Ja mam coś fioletowego. O matko, jaka ładna, jeszcze z moim tym. Zobaczcie, z literką D. To ja to zakładam, ja już mam jedną bransoletkę od widza, oczywiście fioletową. A ty, Oliwka?
Ja jeszcze nie otworzyłam.
Subskrybuj! Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to możecie zostawić z dzwoneczkiem subika.
Ja mam inne.
I tutaj jeszcze mam dla Darii i dla Oliwki też jest coś, ale takie mini, mini te saszetki.
Wow, ładna, ładna.
O matko, jaka fajna spinka, zobaczcie, jeszcze z takimi różnymi brokacikami w środku.
A zauważyłaś, że tasiemki są ze Stitchem?
A nie zauważyłam. A co ja tutaj mam? O matko, jakiego mam pięknego fioletowego kwiatuszka. A ty zielony. Zobaczcie, jakie fajne. Więc Karolina, my Ci bardzo, bardzo dziękujemy za ten superowy liścik z niespodziankami. Wysyłamy oczywiście serduszko i pozdrawiamy z całego serduszka. No i bierzemy się za otwieranie kolejnej paczuchy, która przyszła do nas z Czerniewic albo z Lechowa. To będzie jakoś tak, od Amelki. Więc otwieramy. Mamy pudełeczko i będziemy sobie wyciągać po kolei, co my tutaj mamy. Amelka 5 lat, czyli paczuszka jest od Amelki. I zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Darlivka. O matko, zobaczcie, jakie tu i słodziutkie. Ale to chyba nie na mój telefon.
I to jest za małe. A na mój jest?
Nie wiem, Oliwka, dawaj swój telefon. Ale fajowe, ale wydaje mi się, że nie będzie pasować Oliwka też na twój, ale super. Jakie mięciutkie w ogóle. Ej, tutaj jakie mam, zobaczcie, taką kokardką jakby owinięte. Dobra, zdejmujemy tą kokardkę i zobaczymy, co tam jest, tylko żebym ja nic nie wysypała. Oliwka będzie przymierzać. O matko, co to? Zobaczcie. Mamy też tutaj lizaka o smaku coli chyba. I to nie wszystko, bo tutaj jest jeszcze coś poukrywane. O matko, jaki ładny rysunek, zobaczcie. Oliwka, ratuj, jak mi coś spadło. O, mamy jeszcze jednego lizaka. I tu jest coś zawinięte.
Ja zawiniłam to.
Tu jest coś takiego jeszcze, fioletowego. A ja mam tutaj jakieś kucyki ładne, zobaczcie. Zobaczcie tego i zobaczcie tego.
Co to jest?
W paczce znalazłam jeszcze taką zakładkę z Harry'ego Pottera z Kinder Joy i taki elegancki bryloczek kryształowy, zobaczcie. Tutaj jest jeszcze coś zawiniętego, ale to chyba coś z tego... A nie, jest tutaj znowu coś zawiniętego, bo ja myślałam, że może coś z tego wyleciało. Coś jest, coś jest. Co to będzie, co to będzie? Tutaj jest podpis Amelka, a tutaj nie wiemy, w którą stronę. Tu jest coś napisane, ale ty, Amelka, musisz nam pomóc to rozszyfrować.
I Oliwka jeszcze znalazła dwa lizaczki, więc Amelka, my Ci bardzo, bardzo dziękujemy za taką superową niespodziankę. Odkładam lizaczki, wysyłamy serduszko oczywiście i pozdrawiamy.
I nasze
No ja też wysyłam.
je.
Pozdrawiamy z całego serduszka. Ostatnia paczucha jest od Hani, bo jest tutaj podpisana nawet i zobaczcie, jakie fajne pudełko z misiem mamy. No i otwieramy, co ta Hania nam tutaj włożyła. Oj, Oliwka! To jest gniotek. To jest gniotek taki zrobiony z takiej watki. Zobacz. Tutaj co my mamy? Mamy jakąś bombkę, a zaraz jest podpisane. Wysyp, a nie, to jest do wysypania? Nie, bo tu jest przyczepiony wysyp, a tu jest taka bombeczka fajna. Mamy czekoladkę! Oreo, Oliwia! Dla Oliwki jest podpisane nawet. Trochę się rozpuściła, musimy ją włożyć do lodówki. Mamy dwa cukierasy, bajeczny i jakiś Johnny Crocker. Jeszcze, ej, tego to ja jeszcze nie jadłam, seriówka. Tutaj co my mamy? Dla Oliwki jakieś kwiatuszki schowane we woreczku, proszę bardzo. Lizak, proszę bardzo. A tutaj są jakieś farbki chyba, no nie? To są farbki chyba, takie pojemniczki od farbek.
Jeszcze ojć.
To jest, a to widzisz, to jest do wysypania. Wysyp na oliwkę, ja to odkładam, bo teraz nie będziemy sypać. I na dole jeszcze są chyba rysunki, tylko ostrożnie, żeby ich nie uszkodzić. Mamy listę youtuberów. Darlivka, Werka Aferka, Mufina, Miss Aga, Czajnik, Kitek, no tak jest napisane, Sara i Wiktor, Martyna Zabawa. Mamy też list. Hej, jestem Hania, mam 8 lat, jestem z Bełdowio. Oj, coś tutaj się ucięło chyba. Pójdę we wrześniu do drugiej klasy, mam siostrę, która ma 2 latka. Też namalowała dla was rysunek, a to ten rysunek chyba co... To ten jest od siostry. Moja siostra ma na imię Gabrysia. To Hania i Gabrysia, my was serdecznie pozdrawiamy, ale tutaj mam jeszcze jeden rysunek z tej strony, a od Gabrysi dla Darlivki, zobaczcie, i to jeszcze jest jakaś plaża, chyba morze. Oliwia, ty tam jedziesz.
No.
Jedziesz nad morze. Więc dziewczyny, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy. Wysyłamy serducho i pozdrawiamy jeszcze raz z całego serduszka. To Dawid zawozi Oliwkę do dziadków i zostanę sama. Nie będzie Darlivka, tylko będzie Dar. Sama Dar będzie.
Darwit.
Darwid będziemy teraz, bo Dawid zostaje. Mogę przekształcić kanał.
Dar Stasiu. Dar Sty.
Stanisław, Darsław albo Darwid.
Dar Stanisław.
To co wolicie, Darsław czy Darwid? Musicie wybrać teraz, jak Oliwki nie będzie. Co będziesz robić nad morzem?
Nie wiem, ale ja siedzę na kindle.
Co mi kupisz nad morzem?
Nic.
Nic?
No, jak nic nie będzie ciekawego, to nie kupię nic.
A jak będzie ciekawego?
Nie powiem ci, jak coś będzie, to ci kupię.
<laughs>
Ale nie wiem, czy to nie jest bardzo drogie.
A co byś chciała mi kupić?
Kapibarę tego, ten bryloczek.
A, no to ja może ci jeszcze jakieś kieszonkowe muszę dorzucić. Masz jeszcze rozmienione dyszki, jakbyś chciała, a dziadek jak coś to ci wymieni na jakieś złotówy czy tam coś do automatu, dobra?
Dobra.
Dobra, dawaj tu. Tu masz tak, tu masz tak, proszę bardzo.
A tu mam jakieś te.
No ja wiem, że masz. No i o jednej rzeczy byśmy zapomnieli, dobrze tutaj przyszłam. Okulary Oliwki. Te okulary są okej, Oliwcia, bo ty coś mówiłaś, że nie.
Jakie? A, no bo się ruszają te.
No to co?
I mi w nos nie wchodzi.
A nie, no to teraz chyba poprawiłam, wiesz, są okej już. Moja kochana turystka, lady, ty nie jedziesz z Oliwką. No widzisz, zostawia nas.
Tu rybka.
Miłej zabawy i kąpieli w morzu. I uważaj na kraby, bo gryzą w pupsko.
<laughs> Zabiorę ci jakąś muszelkę.
Dobra, zabij, jak tylko znajdziesz, to zbieraj jak najwięcej, tak?
Tak.
Dobra. Oliwia nie może wyjść. Jak nie krzaki ją atakują, to coś jeszcze. Pa, Oliś!
Pa.
Pa! O, walizka się wywaliła. Kinga leży.
<laughs> Kingulec!
No i zostałam sama. I co ja teraz będę robić? Idę po Staśka. On mi na pewno nie da się nudzić, ale normalnie ja to jestem taka beksa, bo ja zawsze jak Oliwia gdzieś jedzie albo coś, to... A, dajcie spokój. Okej, słuchajcie, to by było na tyle pakowania i wyjazdu Oliwki. Mam nadzieję, że ona tam zrobi jakieś fajne relacje albo powysyła mi filmiki, zdjęcia, to potem też wam pokażemy. Jeżeli nasz odcinek taki już vlogowy typowy się spodobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja już uciekam. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Pa! Piszcie, gdzie byliście albo gdzie wyjeżdżacie jeszcze na wakacje.